Tam warto być. To hasło dzisiejszego programu, drodzy Państwo. Gość za gościem, który opowiada o kolejnej ciekawej imprezie. Tym razem będzie o pikniku rodzinnym połączonym z wyprzedażą garażową, a gdzie? W zespole szkół numer 4, między innymi w Siemianowicach Śląskich. Patrzę tutaj porozumiewawczo na mojego i Państwa gościa, Piotr Kochanek, organizator pikniku rodzinnego w Siemianowicach Śląskich. Witam Cię serdecznie.
Dzień dobry ci. <laughs>
Dyrektor zespołu szkół numer 4? Okolice?
Jeszcze raz.
Zespół szkół numer 4?
Zespół Szkół numer 4 w Siemianowicach Śląskich, dokładnie w Michałkowicach przy ulicy Marii Dąbrowskiej 4.
20 czerwca.
Tak, natomiast ja nie jestem dyrektorem, tylko rodzicem jednym.
Tak, właśnie tak sobie. Organizatorem pikniku rodzinnego.
Tak, dokładnie, dokładnie.
No właśnie, i teraz widzę, że tutaj mnóstwo atrakcji, między innymi koncerty, bezpłatny zamek dmuchany, wóz strażacki, szkolenie z samoobrony to dla mam. W niebezpiecznych czasach to się szczególnie przyda, chociaż potem współczuję tym wszystkim mężom tych pań.
Dokładnie. No, to jest główna atrakcja, to jest główna atrakcja dla mam, które będą miały okazję po prostu chwileczkę odpocząć od sprzedawania i wspierania dzieciaków na stoiskach przy wyprzedaży garażowej.
No właśnie, wyprzedaż garażowa. To mi się kojarzy z amerykańskimi filmami, kiedy właśnie takie pikniki były przyczynkiem do tego, żeby taką wyprzedaż zrobić.
No właśnie o to w tym chodzi. Idea tej imprezy powstała w głowie mojej i mojego przyjaciela Grzesia Imiołczyka, z którym to organizujemy. Zaraziliśmy nią też panią dyrektor Teresę Golik z zespołu szkół, no i do rodziców, z którymi po prostu na terenie Siemianowic, Michałkowic jesteśmy mocno zintegrowani ze względu na to, że mamy wspólnie dzieciaki, które chodzą do tej szkoły. A idea właśnie opiera się, czy odwołuje się do tego, co ma miejsce już od wielu, wielu lat w Stanach Zjednoczonych, czyli tego, że po prostu co roku na wiosnę czy na jesień ludzie dokonują takiego przeglądu, takiego remanentu swojego majątku osobistego, przeglądając, co jest na przykład jeszcze dalej sprawne, ale niekoniecznie już przydatne. Ja sam osobiście z moją żoną jesteśmy w takiej sytuacji z naszymi dzieciakami, które się szykują właśnie do tej wyprzedaży garażowej. Jesteśmy w takiej sytuacji od ładnych paru lat, że dzieci mają dużo zabawek, które dostały od nas, od innych, od znajomych, od przyjaciół, rodziny i na przykład przestały się tym bawić. I teraz tak, mamy niby kącik pod tytułem, że to wystawimy na jeden z serwisów aukcyjnych, <laughs> ale oczywiście na to nie mamy czasu, tak, żeby to obstrykać, opisać, pilnować, komentować, korespondować i tak dalej. I ta grupka produktów, u mnie też sprzętu muzycznego, rekreacyjnego, steperów, <laughs> wioślarzy, które były potrzebnym sprzętem przez pierwsze 2 tygodnie, rośnie, rośnie, rośnie i tak jak zaczęliśmy rozmawiać z rodzicami, to u nich jest podobnie. No i stąd ta imprezka zaskoczyła w mig, jeśli chodzi o ten marketing taki szeptany.
Czyli zaraziliście wszyscy.
Łącznie z tym, że gospodarz naszego miasta, pan prezydent Rafał Piech, też będzie ze swoimi dzieciakami, ze swoją żoną.
Dobrze, że tu wywołaliśmy do tablicy, mówiąc szkolnym językiem pana prezydenta miasta Siemianowice Śląskie, bo wraz z panią dyrektor, i stąd ta moja taka pomyłka może w tym zaangażowaniu, w tym ciągu słów, wraz z dyrektorem zespołu szkół nr 4 w Siemianowicach Śląskich, z panią Teresą Golik, postanowili zaprosić naszych telewidzów i radiosłuchaczy w takim krótkim felietonie właśnie na tę imprezę.
Mhm.
Przypominam, że to piknik rodzinny połączony z wyprzedażą garażową. Ten piknik odbędzie się 20 czerwca w zespole szkół nr 4 w Siemianowicach Śląskich. I teraz to zaproszenie, a do rozmowy z moim Państwa gościem w studiu jeszcze wrócimy.
Drodzy widzowie telewizji Silesia, serdecznie wraz z panią dyrektor Zespołu Szkół nr 4 w Siemianowicach Śląskich zapraszamy Was na wyjątkowe wydarzenie. Piknik rodzinny połączony z wyprzedażą garażową. Przed nami moc atrakcji, występy wspaniałych zespołów, m.in. Droga Ewakuacyjna, Cienie. Szanowni widzowie, jeżeli macie ochotę, zapraszamy Was. Poszukajcie w szafach niepotrzebne rzeczy, gadżety, które razem wspólnie możemy tutaj na tej wyprzedaży sprzedać innym. Zapraszamy Was bardzo serdecznie. Ja z panią dyrektor czekamy na Was. Do zobaczenia.
Piotr Kochanek, organizator pikniku rodzinnego połączonego z wyprzedażą garażową. To porozmawiamy teraz o zespołach, bo wiemy, że już będzie się działo. Od godziny 9, jak tu mam napisane, można się już rozkładać i można aranżować stoiska.
Mhm.
O 10 początek imprezy, a na scenie Cienie i Przyjaciele.
Mhm. Dokładnie tak. Impreza jest podzielona tak jakby na dwie części w jednej tej przestrzeni otwartej. Znaczy trzymamy kciuki, tak jak mówiłem poza anteną, że dopisze pogoda, natomiast to jest piknik, na który serdecznie wszystkich zapraszamy. Impreza jest absolutnie bezpłatna. Będzie bardzo duży, otwarty, rozpalony grill, kiełbaski i grochóweczka śląska będzie za darmo dla wystawców. Natomiast dla osób, które chciałyby po prostu przyjść na piknik, na wyprzedaż garażową lub na koncert, grill jest w ten sposób otwarty, że mogą sobie przyjść, wrzucić coś na ten ruszcik i pomiędzy godziną 10 i 15 bawić się razem, słuchać zespołów Cienie, Droga Ewakuacyjna. I oczywiście coś kupić od dzieciaków, dlatego że dzieciaki się szykują na zarobienie pierwszych pieniędzy na wakacje, bo o to chodzi w tej wyprzedaży garażowej. Poza cieniami i drogą ewakuacyjną będą jeszcze zaproszeni przyjaciele. Już wiem, że potwierdził swoją obecność z takim nowym projektem akustycznym Adaś Wosz, siemianowicki multiinstrumentalista i gitarzysta, więc będzie moc atrakcji. Ja będę w roli konferencjera podobnego do twojej osoby, kiedy ty prowadzisz imprezy. Co będzie jeszcze ciekawego? Załatwiliśmy takim własnym obywatelskim sumptem dzięki uprzejmości firm zaangażowanych W to przedsięwzięcie. Załatwiliśmy za darmo zamek dmuchany, także dzieciaki będą mogły się wyskakać.
Czyli będzie się działo dla każdego coś miłego i połączenie przyjemnego z pożytecznym, bo można wspomóc dzieciaki, żeby miały jeszcze piękniejsze wyjazdy wakacyjne, a to wszystko podczas pikniku rodzinnego połączonego z sprzedażą garażową.
Dokładnie.
Ten piknik w zespole szkół nr 4 w Siemianowicach Śląskich w najbliższą sobotę 20 czerwca od godziny 10, a o imprezie opowiadał organizator pikniku Piotr Kochanek. Dziękuję za wizytę w studiu i zapraszamy Państwa do Siemianowic.
Dziękuję również. Kłaniam się pięknie i zapraszam.